Cześć moi drodzy, z tej strony LEGO Fanka. Dzisiaj przejedziemy się Samurai VXL. Zapraszam do oglądania. Przód pudełka, postacie u góry, a z tyłu informacja o bawialności naszego produktu oraz informacja o tym, że dostajemy tutaj pierwsze niebieskie ostrze przewijania czasu. Tak prezentuje się zawartość naszego pudełka, a ja zabieram się właśnie za składanie. Pierwszą tajemniczą figurką tego zestawu jest Samurai X. Niestety nie znamy jego tożsamości, lecz wykluczam, że to nie ja. A więc przyjrzyjmy się tej minifigurce. Mamy tutaj hełm, taki jak miała wcześniej Samurai Nia, tylko ze złotą klapką. Głowa jest dwustronnie nadrukowana, z jednej strony przypomina Zane'a, a z drugiej, nie wiem dlaczego, Ironmana. Możecie mieć inne skojarzenia. Ogólnie mamy tu też element naramiennika, który wystąpił w Nexo Knights w zeszłym roku, no i w wielu zestawach Ninjago. Nadruki są bardzo ładne, ma on jakby taki sześciobak, więc może to mężczyzna jednak. No a z tyłu też mamy ładny nadruk. Ostatnio dowiedziałam się, że to może być Ronin, chociaż nie wiem, możecie mi napisać, jak wy myślicie. Kolejną figurką jest generał Machia. Tą figurką chciałabym się zająć w dwóch wersjach, bo ma ona dwie wersje. Pierwsza wersja to zwykła figurkowa Vermilion. Jest to generał, która ma bardzo ciekawe włosy, bo są to właśnie meduzy, takie jak meduza z serii 10 lub 9, możecie mi poprawić. Nadruki również ładne, bardzo podobne do wcześniejszych, lecz tym razem bordowe. Jako broń otrzymuje ona coś podobnego jak generał Blank, jak się nie mylę, ze wcześniejszego zestawu, to był komandor. No i te ważniejsze Vermiliony chyba mają właśnie takie bronie ciekawe. U tej postaci jednak bardziej widzę z ogonem, który jest tym razem zrobiony z klocków i zawiera dużo malutkich węży. Jest tutaj niestety dużo naklejek, lecz to wygląda dosyć ciekawie. Jest przymocowany tutaj, wydaje mi się, że nowym elementem, chociaż pewnie już wystąpił, ale ja nie miałam z nim styczności. Oczywiście możemy odczepić naszą postać, która nie może stać normalnie, lecz trzeba ją właśnie przyczepiać do takiej podstawki. W sumie to jest ciekawe rozwiązanie, zamiast dawać ogon węża, to żeby zrobić to z klocków, chociaż wolę jednak ten zwykły. Do zestawu otrzymujemy coś typu małego ołtarzyka na właśnie te ostrze przewijania czasu w kolorze niebieskim. Ogólnie mamy tutaj skały i kawałek zieleninki. Ostrze jest niebieskie, ma oczywiście złotą kwintesencję, która pozwala mu zmieniać czas. A więc ciekawa, malutki dodatek, lecz troszeczkę zbędny. Chociaż lepiej to niech będzie na takim czymś, a nie mają to nosić figurki, więc popieram. Tak prezentuje się kolejna minifigurka, czyli Rivet. Specjalnie podzieliłam go na części, aby łatwiej go pokazywać. Mamy tutaj nowy miecz, tak mi się przynajmniej wydaje, bo go nigdzie nie widziałam wcześniej. Ma on świetne wężowe, wyryte symbole i naprawdę mi się podoba. Możecie powiedzieć, czy go wcześniej widzieliście, czy nie, bo ja nie. Ogólnie nadruki na torsie są naprawdę ślicznie zrobione. Teraz go trochę ubierzemy w jego specjalną wężową zbroję, która również dobrze się prezentuje. Mamy te moje raksi. Główka też jest dwustronnie nadrukowana, ale to już chyba wszyscy wiedzą. Taka słodziutka. No i mamy hełm, który daje nam wężowego klimatu.
Tak ogólnie prezentuje się pojazd.
Aby lepiej zaprezentować Wam tą minifigurkę, rozebrałam ją na części, a więc zacznijmy od torsu, który jest bardzo ładnie nadrukowany. Mamy tu symbol samurajskie nadruki z połączeniem z ninja, które wyglądają naprawdę fenomenalnie według mnie oczywiście. No i z tyłu mamy też nadruk jej symbolu, co wygląda u tej figurki bardzo ładnie. Oczywiście mamy też czarny naramiennik, który już kiedyś występował, więc już tak nie robi wrażenia. Główka nie jest jednostronnie nadrukowana i już widzieliśmy ją kiedyś w Lego City, a więc też nie robi wrażenia. No ale tors w połączeniu z tą maską wygląda to naprawdę świetnie i bardzo polecam tą minifigurkę, którą jeszcze znajdziemy w jednym zestawie, tym największym. Tak się prezentuje główny model tego zestawu, czyli pojazd samuraja. Cóż, zacznijmy może od przodu, który szczerze mówiąc niezbyt mi się podoba. Te katany po prostu nie pasują, tak samo te światła i wygląda to trochę szkaradnie. Ogólnie jedziemy do góry. Mamy tutaj sporo naklejek właśnie z logiem samuraja oraz takie, powiedzmy, że mogłyby być to nadruki, lecz i tak nie jest tak strasznie źle. Opony są dekorowane shurikenami. Tutaj mamy takie widoczne zawieszenie tego pojazdu i boki, które są troszeczkę unikatowe, bo jeszcze czegoś takiego nie widziałam w żadnym zestawie, bardziej są obudowane. Z tyłu model w ogóle mnie nie zachwyca, naprawdę nie chcę na to patrzeć. Mamy tutaj dwie wyrzutnie studów niezaładowane, bo nie chcę mieć tragedii na odcinku, wiecie jak to jest. Ogólnie przejrzyjmy się mu jeszcze troszkę od góry. Mamy tu te naklejki. Możemy otworzyć nasz środek. Tak, samochód troszeczkę trudno jeździ, jak według mnie. No i bardzo przypomina mi łazik Jaya oraz ten samochód z Smoka Nindroida, który recenzowałam na 1000 subów. I szczerze ma dosyć mało funkcji bawialnych, a więc do podsumowania. Podsumowując, cena katalogowa tego zestawu to 180 zł bez jednego grosza. Szczerze mogę polecić ze względu na 4 ciekawe minifigurki, z czego jedna się powtarza w wielu zestawach i mamy jeszcze Nię, która jest też w kuźni, a więc figurki są dwie unikatowe, dwie nie. No ale naprawdę warto kupić dla samych broni, dla tej figurki, dla tej, oczywiście dla ostrza, jeśli nie kupujecie tego przedostatniego zestawu. No i dla pojazdu, który w sumie nie jest najgorszy, chociaż według mnie nie jest to najlepszy pojazd, jaki miałam kiedykolwiek w rękach. Ze względu na to, że ciężko chodzą koła, przód mi się nie podoba i ogólnie troszeczkę mało funkcji bawialnych jak na tak duży model. Ogólna ocena ze względu na figurki to będzie 8,5 na 10. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Oczywiście możecie skomentować, zasubskrybować i do kolejnego odcinka. Cześć!